Dzień dobry Państwu, z tej strony Anna Kubiak, właścicielka kwiaciarni Zielona Moda. Zapraszam po bardzo ciekawe rośliny domowe i nie tylko, mamy również na taras. Tutaj przedstawiam kalateę, która wygląda jak ręcznie malowana. Odmian mamy na tą chwilę około 10. Ograniczamy straty, ale gdyby ktoś chciał, to zawsze jakiś ładny bukiet zmontujemy. Tutaj kolejna odmiana kalatei. Bardzo ciekawa odmiana Monstery Monkey. Pnąca roślina, mało wymagająca. Kolejna odmiana kalatei. I mamy też fikusy, filodendrony, palmy, skrzydłokwiaty. Także dla każdego coś się znajdzie. Zobacz na bananowca. Przyjrzyj się, jaki piękny, dorodny. Zobacz na tą ciekawą begonię. Lawenda przyciąga już pszczoły. Drzewko pomarańczowe.